Zmierzch. Słońce gasło na horyzoncie. Przez jedyne okno w pokoju wpadało jeszcze trochę subtelnego światła. Keyboard leżał w ciszy na parapecie. Na łóżku w cieniu siedziały dwie postacie. W atmosferze tej chwili wibrował niepokój. Chłopak trzymał w ręku telefon, spoglądał na niego, ocierając łzy. Dziewczyna przylgnęła do niego.
Czy mogę ci jakoś pomóc? Musisz mi tylko wyjaśnić, co takiego się stało. No, proszę cię.
To Magda.
Twoja siostra? Przez nią tak źle się czujesz?
Ja bardzo kocham moją siostrę, ale ona...
Przytuliła go ponownie. Spoczęli w ciszy, trwając tak nie wiadomo jak długo. Dziewczyna przypomniała sobie o umówionym spotkaniu.
Posłuchaj, muszę już wychodzić. Umówiłam się z Jagodą. Może idziesz ze mną?
Nie, ja umówiłem się z Jeremim i z Magdą. Będę na miejscu trochę później. Ale gdybyś tylko mnie potrzebowała, to daj znać. Przyjdę natychmiast.
Oznajmił, a następnie podarował jej pocałunek. Ciemny las rozbrzmiewał rozmowami i okrzykami ludzi podążających w kierunku stłumionej, lecz hałaśliwej muzyki. Dziewczyna już wraz ze swoimi przyjaciółmi, Jagodą oraz jej lubym, wyszła w stronę tłumu z domu w pobliżu. Muzyka stawała się coraz głośniejsza. Bas zdawał się rozpulchniać glebę z każdym tąpnięciem. Po chwili znaleźli wejście do zapowiadanej przez dźwięk niecnej krainy, które wyglądało nie inaczej niż otwór groty. Małymi schodkami wchodzili kolejno w zieloną, pulsującą poświatę. Na dole ukazało im się rumowisko gruzów rozrzucone w dużej przestrzeni byłego szpitala i kolejne korytarze prowadzące do sal z różnorodnymi gatunkami dudnienia oraz trzeszczenia. Nie, nie była to ich pierwsza wizyta tutaj. To też ochoczo zaczęli się wokół rozglądać. Niczym nieskrępowani, ubarwieni alkoholem, frywolnymi fatałaszkami i zabawnymi gadżetami, rozpierzchli się po salach, pląsając w rytm muzyki.
Po jakiejś chwili, kiedy dziewczynę ogarnęło pragnienie, natknęła się przy prowizorycznym barze na Jeremiego, przyjaciela Janka. Znajomi przywitali się całusem w policzek.
Jeremi, czy widziałeś może Janka?
Tak, kręci się gdzieś z Magdą.
Mhm. To dziwne. Dzisiaj był smutny z jej powodu.
Wiesz, Magda ma na niego zły wpływ. Powinni dać sobie spokój z tą relacją.
Po zniknięciu Jeremiego dziewczyna zaczęła szukać Janka. Światła stroboskopu zamrażały twarze, które mieniły się w ruchach i grymasach. Było ich mnóstwo. A wśród nich żadnej, której ona by szukała. Zwrot w jedną, w drugą, a może w tej drugiej sali? Nie. Wtem wyłonił się ze światła i cienia, podszedł i pocałował ją w usta. Spokój i kojące ciepło rozlały się po jej ciele jak kolejna fala upojenia. I zaraz z ciemności wyszła również ona, Magda. Podeszła bliżej i także ją pocałowała. Dziewczyny, choć się nie znały, to miały niemałe doświadczenie w spontanicznych pocałunkach pod wpływem używek, to też jedna przystała na gest drugiej. Dla zamknięcia figury pocałowało się także rodzeństwo. Czule, namiętnie. I było to wtedy zabawne i podniecające. Chwilę później, tak samo jak się pojawili, tak zniknęli, rozpływając się w rozczłonkowanej zbieraninie rąk, twarzy i intensywnego basu. A w dziewczynie zaczął narastać nieuświadomiony jeszcze niepokój. Rósł od brzucha przez płuca, aż dotarł do mózgu. Wykwitł, przebijając się do świadomości. Nagle przed jej oczami, w kilku klatkach z pamięci, przedstawił się szybki przegląd własnej naiwności.
Ja bardzo kocham moją siostrę, ale ona...
Magda ma na niego zły wpływ. Powinni dać sobie spokój z tą relacją.
Ale gdybyś tylko mnie potrzebowała, to daj znać. A przyjdę natychmiast. A przyjdę natychmiast. A przyjdę natychmiast.
Czas zaczął przyspieszać.
Gdzie oni do cholery są?
Pomyślała. Musiała ich znaleźć. Lęk, że oni mogą tam teraz, Nie mogła nadal w to uwierzyć. Twarze rozbłyskały w świetle i znikały. Biegła przez wszystkie sale, spoglądając w oczy każdej napotkanej osobie. Czy to on? Czy to ona? Wybiegła na zewnątrz, na dach budynku. Szukała ich w pobliskich zaroślach. Gałązki ocierały jej łydki, jeżyny kąsały kostki. Wybiegła na ścieżkę i nie wiadomo kiedy z łoskotem znalazła się na ziemi za sprawą finezyjnie wykręconego korzenia. Nad rumowiskiem dniało. Orzeźwiająca mgiełka letniego poranka spowiła las. Doprawdy zapowiadał się piękny dzień. Dziewczyna, wspierana przez ledwie znanego chłopaka, wyszła z plumkającej jeszcze dźwiękami groty. Dookoła rozsiedli się imprezowicze. W kręgach toczyli rozmowy, raczyli się piwem, a co niektórzy pokusili się nawet o rozpalenie grilli. Nie pasowała do tej scenerii. Była cała brudna i podrapana. Na kolanie zaschnięta krew, twarz spuchnięta i pokryta słonymi smugami, no i to kuśtykanie. On też tam był. Pośród tych wszystkich osób. Dojrzała go po chwili, jak gdyby nigdy nic, siedział pośród swoich znajomych. Zdawało się, że zbierali się do odejścia. Podbiegła do niego gwałtownie, jak na jej stan.
Janek, gdzieś ty był? Nieważne, Jagoda poszła już do domu, nie odbiera telefonu, pewnie już śpi.
Co ci się stało?
Wywróciłam się, jak ciebie szukałam. Zabierzesz mnie do domu?
No, wybacz, Nela, ale ja muszę odprowadzić moją siostrę.
Ale jak to? Powiedziałeś, że mogę na ciebie liczyć, że kiedy będę ciebie potrzebowała, to...
Głos jej załamał się pod naporem bezsilnego ryku wydobywającego się z gardła. Upadła. A on odszedł. Razem ze swoją siostrą, zmieszany i obojętny.